Witam, witam, witam serdecznie widzów w kolejnym odcinku z CSGO Skins. 14 554 zł na moim koncie, moi drodzy. Pamiętajcie, kod ZYSZKO 2.10 na start i 10% przy doładowaniu. I szansa, moi drodzy, na wygranie 2000 zł. Dołączacie sobie za 8,40 i jesteście w każdym giveawayu. A jeśli już dołączycie, proszę wysłać aktywowany kod ZYSZKO i followa na Kiku i macie szansę wygrać, moi drodzy, Huntsman Knife'a Ultraviolet na Discordzie. Link w opisie, moi drodzy. Zapraszam Was serdecznie. Polećmy sobie może Autumn Case 100 zł. No, jedną na buściku sobie otworzymy. Zapomniałem ją zboostować. Zapomniałem ją sobie zboostować. I zobaczmy, zobaczmy. 43 zł. 43 zł. Okej. 50, no. Lipa, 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 lipa. Dobra. Zróbmy sobie batelkę. Na początku jakąś może skromną za 4 stówki. 2 na 2 sobie zagramy. Pyk i pyk. 527 zł. Standard na 2 na 2. I zobaczmy, jak to będzie, jak to pójdzie. Pana Isamu sobie dobieram do drużyny. W przeciwnej Adrian and Michael. I co mamy? 50-50. Chyba to samo, zależy od jakości. Dostaliśmy gówno. Dostaliśmy dużo gorsze. Frostbite'ik. Frostbite'ik, no okej. Wychodzimy na prowadzenie. Lunar Case. Muertos chyba jest więcej warty. Tak jest. Tak jest. I co? Print Streamek, Golden Coil? No nie wiem. O kurde. 663 zł. No nie, no nie. Przeskoczyli nas. Ledwo, ledwo, ale nas przeskoczyli. Co tutaj kolega kmini? Wbijam się tutaj. Chłopie. 1951 zł. Wbijam się przeciwko NVM3. Standardzik to jest grany. Oj, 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 ale zaczęli. Z przytupem zaczęli chłopaki. O, dwa whiteouty. Tak jest, tak jest, tak jest. I no jeszcze nie wygrywamy, jeszcze nie wygrywamy, kurde. Znowu te kałaszki dropnęli. No nie, one są drogie, one są drogie. Ostatni Divinik, Print Stream, no niedobrze, niedobrze. Jest bardzo niedobrze. Jesteśmy 1000 w dupę. No, widzowie, na razie wygląda to słabo. Infernal Case. Kurde, ciężko tu będzie nadgonić kafla. No teraz już 8 stówek, ale... Okej, Shantico jakaś ładna jakość. Field tested, kurde, ale dobra. SG fajne. Okej, zobaczmy, zobaczmy. No nie, minimal wear. No i teraz tylko kosa ratuje. Jest kosa, kurwa! Jest kosa, widzowie! Na ilu to jest procentach? Na 4, na 4%. Jeszcze Factory New StatTrak trafiłem. Najlepszą kosę. O nie, o nie, no i koniec. Ja pierdykam, dwie stówy różnicy, błagam. No nie, on trafił to samo. No nie, i po 4,5 koła mają. Kurde no, ale lipa. Dobra, lecimy standarda na 4, widzowie. 4% lorka. I takiego tuściocha robimy na 3. 9000 nam zostaje, spokojnie. Ale 2800, widzowie, dzisiaj jest na grubo lecone. Dzisiaj jest na grubo. Ale jak to wygramy? Będzie miodnie, będzie pięknie.
4% lore. Kurde no. Co za lipa, tu leci tylko ten Factory New StatTrak. Whole case. Oj, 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 Bloodsport. I sam u nas rozdupił, nie? Ciężko będzie go dogonić. 3100. No, to by był musiał jakiś cud chyba się wydarzyć, żeby go dogonić. Trzy koła. Royal Case. Wow. Bot i sam u nas rozwalił, nie? W tej bitwie. Masakra. Dobra. Zobaczmy to. 2 na 2 z panem Patrasem na zboostowanych skrzyneczkach. Mam nadzieję, że wygramy z panem Patrasem. Tribalek, nasz ulubiony na buście. Shutterboxy. No kurde, co jest, widzowie? Co tu się dzieje w tym odcinku? Jakąś bitwę trzeba wygrać, no. Jakąś bitwę trzeba by było wygrać. Ja już myślę nad all-inem, nie? Ja już myślę nad all-inem, ale to jest mega głupie. To jest mega <laughs> głupie, żeby zrobić all-ina, kurwa. 200 różnicy, retro case. No nie, ta wupa. Kurde, ta wupa Green Energy, no nie. O, fuck. No nie, no dostajemy po dupie i to ostro, widzowie. 1400 zł w ogóle. Co to jest za przewaga? Absurdalna przewaga. Po tylu skrzynkach? To żeś zmontował, chłopie. Bitewkę, panie Patrasie, żeś zmontował szrot. Po 1400 i mamy ósemkę. Kurde, nie wiem, co robić te. Nie wiem, co tutaj zawojować, widzowie. Na trzech. Dobra, dwie. Chyba wjadę all-in. <laughs> Chyba wjadę all-in. Ale jak wygramy, to to będzie mocno. Ale kurde, szóstka już nam zostaje. Jest lipa, fest. No miejmy nadzieję, że tutaj coś poleci. Miejmy nadzieję, że Glock Fade. Kumacie dwa Glocki Fade'y i 22 koła. Dobra, pierwsza. Okej, akcja. Akcja jest, dobra, 370 zł. I proszę nie Glock Fade dla mnie. Kurde, drogi ust, fuck. Jeszcze Factory New! Co się dzieje dzisiaj, widzowie? Print Stream dla Isamu, okej. No i Emily musi coś dropnąć zajebistego. Radiation Case, okej, zajebiście dropnęła. No 150, ale pewnie Szacinga standardowo. No, dokładnie, gówno. Gówno po prostu leci, Szacinga. 4600 byśmy mieli, tak to mamy szóstkę. Dobra, robię trzy bitwy za kafla, za dwa koła, widzowie, bo to nie ma co. Na trzy osoby. Pierwsza. Pierwsza bitwa. Dodamy sobie tak, może bez agentów, bez agentów i 2300. Dobra, na standardzie, na trzech. Co to jest za odcinek, nie? Co tu się dzieje, widzowie? Żadna bitwa nie została jeszcze wygrana. Lorka, okej. Na razie, no. It's fine, it's fine. No nie, not fine. Dobra, Divinik, proszę, kozaka daj, kozaka dla mnie. Zajebisty kozak, 126 zł. Radiation Case. Dobra, oby była Factory New. No teraz oczywiście nie da mi Factory New. Przed chwilą dał mi za 800 tego uspika, ale teraz oczywiście nie da mi. Anarchia. No nie, no nie, widzowie, widzowie, co tu się dzieje? I Shantiko dla bota Adriana za 400. Kurwa mać. Jeszcze Print Stream, jest tragedia.
Jest tragedia, 500 zł tracimy. Tylko Factory New StatTrak by nas ratował. Jeszcze i samo go... Co on trafił? Factory Minimal Wear za 2,5 tysiąca tą memkę. Ej nie, niesamowite to jest, widzowie. Nieprawdopodobny film. Nieprawdopodobne to jest. I musimy zrobić tak zwane all in. Trzeba to odratować, nie? Trzeba to odratować, ale budżet był przepotężny. Budżet był przepotężny. Robimy na trzech znowu. Na grubo lecimy. Dobra, 3 royale walimy. 3 royale. Proszę, proszę, no proszę, żebym wygrał, żebym zwyciężył. Kurde. Dodajemy Adriana i Mikela. Niby najsłabsze boty. Zobaczymy. Pierwsza skrzynia. Mamy 5. Mamy 5 szans, żeby wyjść na zajebistą przewagę. 1800 zł. A on leci tylko 1400 i 1800 zł. Dlatego tak leciał. Myślałem, że leci tak. Myślałem, że leci może. No, zajebiście, kurwa. No, Factory New StatTrak. No mocne, mocne to jest. O, kurde, no przydałby się, nie? Przydałby się jeden. 1800 zł. No i zapowiada się lipa. Anarchia. Okej, Decimator, ale to jest gówno warte. Sugar Rush tam 200. No nie, mogłem zrobić underdoga. Tutaj droga petka. Tracimy 1700 zł. 1700 zł tracimy. I on trafia Falcona. Kolejnego za 1300, ja trafiam za 200. Mogłem robić underdoga, mogłem robić underdoga, ale mówię nie. Underdog nigdy nie oddaje. I gówno. I bym miał zajebistego wina, nie? Ametyst. Kurde no, co jest? 1300 zł. Royal, ostatni, błagam. GG. Wow. 11 koła, nie? Byśmy się odbili, widzowie. Co tu się stało? Co tu się wydarzyło, widzowie? Takiego pecha to dawno ja nie miałem, nie? Takiego pecha naprawdę dawno nie miałem. Pamiętajcie, mordy, kod ZYSZKO, 2.10 na start i 10% przy doładowaniu. Udział w tych giveawayach. Jeśli już płacicie z kodem, moi drodzy, wyślijcie screena na Discorda. A tutaj widzę, widzowie, że na te trzy przedmioty już jest mega duża szansa. Szanse na zdobycie tego przedmiotu zostały zwiększone. Mega duża szansa na te trzy skinki, tutaj też zwiększona, a te są takie dosyć świeże, więc nie ma zwiększonej szansy. Pamiętajcie, moi drodzy, jeśli już płacicie z kodem ZYSZKO, wysyłajcie banerek na Discorda z aktywowanym kodem oraz followka na Kiku i macie szansę wygrać Huntsmana Ultrafiolet, moi drodzy. Zapraszam i do zobaczenia jutro. Nie.